Cześć drodzy widzowie, ja jestem Bob Inwestycje, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o tym, kiedy rynek przestanie w końcu spadać i kiedy zacznie rosnąć. Ale przed tym wszystkim chciałem was zaprosić na mojego Discorda, gdzie trwa tutaj konkursik na dwadzieścia P S F kart oraz na trzydzieści dla wspierających plus oraz sponsorów, więc jak jeszcze się zastanawialiście, czy warto mnie wesprzeć, to polecam. No i właśnie, kiedy będzie ten, kiedy zakończą się te spadki na rynku? Wiele z was się pyta mnie na P W, no to stwierdziłem, że nagram odcinek i przedstawię wam swoją opinię. Zacznijmy od tego, że warto tutaj nawiązać do mojego poprzedniego odcinka, który miał miejsce dwudziestego szóstego października. Informowałem was graczy, was inwestorów, że warto sprawdzać tą stronkę, warto sprawdzać, czy ta liczba idzie w górę, czy w dół. No bo czemu? Jakby szła w dół, no to najprawdopodobniej byśmy mieli spadki, które są aktualnie. Jakby szła w górę albo stała, to najprawdopodobniej rynek by stał albo chociaż leciał w górę, co byłoby dość ciekawe. No i co się stało, widzowie? Z szesnastu procent zeszliśmy na dziewiętnaście procent, a w dzisiejszym miesiącu tylko i wyłącznie sześć procent, tylko albo i aż w zasadzie sześć procent, bo te sześć procent gra tutaj kluczową, kluczową po prostu rolę. Czemu? Wczoraj tu było w ogóle cztery procent, dzisiaj jest sześć procent. No jak tak dalej pójdzie, to wow, po prostu wow. No ale dobra. Dlaczego rynek spada? No dlatego, że gracze uciekają. Kiedy rynek może odbijać? Kiedy Valve wypuści aktualizację? Jak na razie coraz bliżej jest do tego, żeby wypuścili w końcu jakieś nowe mapki, bo naprawili jako tako Saptika, tro-, co prawda troszkę ping popsuli, ale już to mniej więcej lepiej działa niż działało wcześniej. E, I co tu jest jeszcze warte do podkreślenia? Warte jest do podkreślenia, że na razie będzie promocja na Steamie za niespełna tydzień, czyli najprawdopodobniej będziemy mogli zobaczyć kolejny spadek, chociaż nie jest to pewne, no ale wiecie, jak zazwyczaj wygląda promocja. I jeszcze warta jedna rzecz jest kolejna do powiedzenia, że za miesiąc jest również promocja, <laughs> więc będą dwie promocje, ale tutaj na pocieszenie mogę dodać, że później od czwartego stycznia do czternastego marca nie ma nic, nic, a nic. Ponad dwa i pół miesiąca bez niczego, więc najprawdopodobniej będziemy w stanie tutaj zaobserwować jakieś pierwsze lepsze wzrosty, więc fajnie, fajnie, ja się cieszę. Dajcie znać, widzowie, co wy o tym sądzicie w komentarzu, bo według mnie fajnie się dzieje, fajnie się po prostu dzieje, bo można jeszcze sobie troszeczkę doinwestować w tego C S ika. Fajne okazje się tutaj pojawiły i będą pojawiać najprawdopodobniej na miesiącach. No a przy okazji, jeżeli jeszcze nie wspieracie mojego kanału, możecie to zrobić. Bardzo, ale to bardzo duża ilość filmów pojawia się dla wspierających plus, jak i sponsorów i wspierających, co jest też warte podkreślenia. Każda ranga jest zadbana, więc zapraszam was, widzowie, wspierajcie, jak się jeszcze zastanawiacie, no to już nie musicie się zastanawiać, tylko dołączajcie, bo macie już konkursiki nawet na trzydzieści pysycy dla wspierającego plus oraz sponsora. Trzymajcie się, no i cześć.